Jesteśmy w części, gdzie są chyba najstarsze rośliny, jakie
Też dym tytoniowy wpływa negatywnie na nasze zdrowie.
Realizowanie zadań narzuconych z Brukseli rośnie.
Trwa.
Jak mówiłem, bo Duńczycy teraz wygrywając 6-3 z reprezentacją Danii praktycznie.
Mamy i brata Eryka.
I mamy nadzieję.
15 dni za darmo. Mamy audiobooki na każdą pogodę ducha.
Jest trochę dymu i płomieni.
Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Już w kolejnym odcinku. Niespodziewanie 24-letnia Ewelina Maj dowiaduje się, że jej partner ma sześcioletniego syna.
Możesz mi pomóc z tym kufrem, Barney?
Ponownie unosimy ramiona w górę.
Walki myśliwskie toczyły się nad Lwowem.